Mamy osobę poszkodowaną. Leży tutaj. Podchodzę zawsze do osoby od strony wzroku, tak żeby osoba mnie widziała. I będzie się odwracać, to mogę pogłębić ten uraz. Podchodzę bokiem. Halo, obudź się, co się stało? I budzę. Sprawdzam jego przytomność. Halo, słyszysz mnie? Obudził się? Chyba nie. Chyba nie. To co muszę zrobić? Sprawdzić, czy jest oddech. sześćdziesiąt procent zgonów w wypadkach komunikacyjnych umiera, jest spowodowanych brakiem oddechu. Jest uderzenie, człowiek wisi na pasach i się dusi. Ludzie nic nie robią, bo się boją, panie nie ruszaj, kręgosłup, a człowiek się po prostu nam dusi. Zróbmy sobie doświadczenie. Dotknijcie brodą klatki piersiowej, cofnijcie język do tyłu i spróbujcie coś powiedzieć. Daję radę? Słabo. Ok? Zróbcie to jeszcze raz. Dotknijcie brodą klatki piersiowej, połóżcie rękę na czole, dwa palce na podbródek i odchylcie głowę do tyłu. Czujecie, jak język wychodzi z dróg oddechowych? I człowiek oddycha. O to tutaj chodzi. Pamiętajmy, żeby nasz wzrok był zwrócony na klatkę piersiową. Jeżeli ja patrzę w drugą stronę, no to użyłam w tym momencie tylko dwóch zmysłów, a nie trzech. Chcę jak najwięcej zmysłów użyć. Jeżeli poszkodowany nam nie oddycha, przechodzę do uciśnięć klatki piersiowej. Rozbieramy poszkodowanego, więc u kobiet staniki biustonosze do góry albo obcinamy ramionczka. Gdzie uciskamy klatę piersiową? Nad mostkiem. Dzielimy tułów na pół, klatkę piersiową dzielimy na pół. Pomacajcie sobie twarde i płaskie. Twarde i płaskie mamy. Dupka w górze, lekki rozkrok w kolanach, proste ręce całym ciałem i uciskam. A wszystko to, bo ciebie kocham. <laughs> O co chodzi? Chodzi o rytm. To ma być w tempie. Jeżeli będę to robił za szybko, bez sensu. Za wolno, bez sensu. Między sto a sto dwadzieścia na minutę. Czyli to każde disco, które sobie w głowie włączycie, będzie dobre. Po co uciskamy klatkę piersiową? Chodzi o to, żeby krew nie krzepła. Jeżeli krew nie krąży, krew krzepnie. My musimy stać się zewnętrzną pompką, żeby pompować tą krew. Dlatego, jeżeli uciskamy, to na głębokość pięciu centymetrów. Jeżeli wyciskamy, tak, jest tak zwana relaksacja, to serce musi wrócić do stanu pierwotnego. Nie zginam rąk w łokciach i serce mi wraca do stanu pierwotnego. Do kiedy uciskam klatę piersiową? I przejęcia przez pogotowie poszkodowanego. To są dorośli. Jeżeli chodzi o dzieci, i tutaj dostosowuję siłę do wielkości ciała. Nie będę go uciskał dwoma rękoma, tylko jedną ręką. Do rytmu! Nie bądźcie wujkami z wesela, którym muzyka nie przeszkadza. A pogotowie przyjedzie dopiero po ośmiu, dziesięciu minutach. Ciśniemy klatę. Ciach, ciach, ciach. Walczymy o teściową, come on! My zaczęliśmy uciskać. Wiemy już, że pogotowie musi przyjechać. A czy ktoś wezwał pogotowie?
No właśnie. Jeżeli zacząłem uciskać klatę piersiową, wyznaczam ludzi do pomocy. Pan w czerwonej bluzie, jak pan ma na imię? Paweł, jestem Michał, zadzwoń na pogotowie, dobra? Zadzwoń na numer dziewięć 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 i powiedz, że trwa resuscytacja kobiety lat trzydzieści. Zadzwonisz? Super, wspaniale. Panie Patryku, pan leci po defibrylator, ok? Panie Jacku, pan leci na zewnątrz i macha pogotowiu, aż tutaj przyjedzie. Wyznaczamy konkretne osoby, bo nikt wam nie zadzwoni. Paweł, Michał, on mi już nie ucieknie. Czuje presję, musi zadzwonić. Ludzie w szoku mogą zapomnieć numeru telefonu. dziewięć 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 albo sto dwanaście. Co mówimy? Co przekazujemy? Lokalizacja. Jeżeli mamy już lokalizację przekazaną, co przekazujemy dalej? Ile jest osób poszkodowanych i w jakim są stanie? To jest wasze urządzenie, wy macie je w biurze, podobno cztery te urządzenia macie. Czy są trudne, czy nie? On, off. Włączamy. I słuchamy poleceń.
Upewnij się, że zostało wezwane pogotowie ratunkowe.